Cześć, witajcie w kolejnym odcinku mojego nowego Road to Glory. Zaczynamy od pika z kartą Hero. No, ileż to już razy robiłem to SBC i w zasadzie chyba tylko raz udało się trafić Okocze, a poza tym ciągle porażki. Miejmy nadzieję, że koło fortuny się obróci, no i tym razem poleci coś fajnego, ale wiecie co? Powoli zaczynam już trochę tracić nadzieję, że z tego pika jestem w stanie trafić przynajmniej coś grywalnego. Zobaczymy za chwilę, czy sytuacja się zmieni. No, lecimy. Co też tu będzie? O, no tak jak zwykle nie ma tu niczego specjalnie ciekawego. No jest co prawda pan Włodzimierz Smolarek, Polak Rodak, ale wezmę Cole'a, bo jakoś z lżejszym sercem będzie mi się przepalało w kolejnych SBC pana Cole'a niż Polaka Rodaka. No ale jak widzicie, nic się nie zmienia. Jak leciało dziadostwo, tak leci totalne dziadostwo. Tymczasem zrobiłem paczkę 11 81 plus z Premier League i no i trafiłem <laughs> kogóżby innego, De Geę, którego bardzo chciałem przez cały poprzedni tydzień w wersji TOTS trafić, wtedy nie chciał lecieć, a teraz proszę bardzo, jestem. No a poza nim jeszcze jakieś tam 83. Także paczka beznadziejna, można powiedzieć kolejna porażka. Ja się nie poddaję, ponieważ w sklepie pojawiła się paka za 500 tysięcy coinsów, gdzie jak widzicie mamy szansę 93% na trafienie Totsa, no do tego 13% na Tots Moments, no ale wiadomo, jak w Tots Moments są mocne karty, to i szansa jest na trafienie odpowiednio mniejsza, no ale 93%, no czy można nie zaryzykować? Ja postanowiłem podjąć ryzyko, praktycznie całe coinsy z klubu pójdą na tę pakę i zobaczymy, czy odda, czy będę wśród wybranych przez jej 7%, którym nie da Totsa. No i jestem wśród tych 7%, no aż mi się wierzyć nie chce. Riyad Mahrez, tylko po to dali te motmy, żeby wrzucać wam do takich paczek, żeby was opluwać dzięki nim. Tak jak właśnie ja zostałem opluty, bo jak jest ten Mahrez tutaj w paczce, to oczywiście Totsa w niej już nie będzie. No będzie jeszcze jakiś tam kolejny motm i jeszcze jeden, a poza tym jakieś tam złote. No okej, nawet wyżej ocenione karty typu Courtois, Oblak, Alisson.
Dobry foder, no ale nie o tym marzymy oczywiście, jak otwieramy taką pakę. No jakieś 85, 84, te totsiki sobie wypożyczone wybierzemy za chwilę. Zobaczymy jeszcze tylko, co w duplikatach. No w duplikatach Vini, Martinez, no a poza tym ci co zawsze, czyli Schmeichel i tak dalej. No dobrze, no jak widzicie, dzięki temu, że otworzyłem tę paczkę, będę miał chociaż troszkę foderu na robienie tych rozbudów Premier League. No ale nie o tym marzyłem. Nie będę ukrywał, że czuję się mocno, mocno opluty. Dobra, wybierzmy jeszcze te tocy. Tu jest chyba w każdym prawie Son gwarantowany. No tak jest. Z tego co widziałem, to Son leci jak zły. Można go sobie nawet posklejać, że tak powiem, na 99 meczów. Bierzemy Sona oczywiście. Przyda mi się najbardziej. Także mamy już na 40. No, będziemy mieli na 60 pana Sona meczyków, czyli już do końca gry praktycznie. No a tutaj weźmiemy jednak Varana. Jak już trafiliśmy, to będzie jedyna opcja dla mnie przetestowania sobie tej karty potężnej. No, a tu nie ma ani Sona, ani Varana. Może jak się już trafi Varana, to oddaję tylko Casemiro, Zinchenkę i Odegaarda, także tu nie ma to już znaczenia. No, nie róbcie tego w domu, nie otwierajcie za żadne skarby tej paki, bo dostaniecie takie coś. A ja poprzepalałem duplikaty, no i zrobiłem jeszcze jedną rozbudowę 11 81 plus z Premier League i tym razem poleciał to Anglia, Rashford. Nie, to nigdy nie jest Rashford, ani nawet Saka. To jest pan Trippier, którego już oczywiście w klubie mam, więc duplikacik. No, wykorzystamy sobie pana Trippiera pewnie do zrobienia Alissona. No a poza tym jeszcze dwa walkouty nisko ocenione, Thiago i Laporte. Także oddało zdecydowanie lepiej niż za pierwszym razem, ale o jakimś zwycięstwie tutaj mowy być nie może. Raczej po prostu foder. No a tutaj, jak widzicie, udało się ukończyć Puchar Premier League. No, z pomocą niezastąpionego Prosa Immortala, któremu się chciało jeszcze pocić do końca tutaj. No i mamy 10 winków, jakieś tam paczki 85 plus, no ale za całość najważniejsze jest paka z gwarantowanym totsem z Premier League, którą zaraz sobie otworzymy. Zaczynamy od 2,84 plus i No i co tu będzie? I będzie tu złota karta, chyba nawet bez walkoutu, tak jest. To będzie Aspas. No rewelacyjny traf, rewelacyjny. <clears throat> Powiem wam, że to jak skręcony jest drop podczas tych totsów, to aż się w głowie nie mieści. Jak już trafiacie totsa, to jakiegoś z najniższej możliwej półki. No ale zobaczmy, nie traćmy nadziei. 85 plus player pack. No i zobaczmy. O, jest TOTS, niesamowite. Zlatan? Zlatan TOTS. Patrzcie Państwo, trafiłem potężnego Gyokeresa. No dobra, no nie będę narzekał. 91, on do grania to się tak mocno średnio nadaje, ale przynajmniej znajdzie swoje zastosowanie w jakimś SBC. No i na koniec paczka z Totsem z Premier League. Lecimy. Czy będzie tutaj mój wymarzony Rashford? Jest Anglia. No ale oczywiście musi to być pan Harry Kane. Nie można trafić niczego porządnego. To jest, wiecie co, oni mają to tak oskryptowane, że te karty typu tam, nie wiem, Trippier, Zinchenko, Ramsdale, Kane i tak dalej, to mają dużo wyższy drop, a te takie, o których marzycie, to są tam, nie wiem, 1 na milion trafi i potem sobie zobaczycie tylko na zdjęciu taki traf gdzieś tam w internecie albo na filmiku. Także nie ma się tu co przejmować. <clears throat> Mam oczywiście Kane'a czerwonego, także tego przepalimy sobie pewnie w SBC o gwarantowanego Totsa z Premier League, które pojawić się ma w środę po 19. Z tej okazji zrobię streama na YouTubie, gdzie pootwieramy sobie paczkę moją, paczki widzów. Zobaczymy, jaki będzie drop rate. Zapraszam. Pod tym filmem proszę komentujcie, co Wam poleciało, jeżeli ukończyliście ten puchar. Zostawcie też łapy w górę, subiki, jeżeli jeszcze nie subujecie. No i widzimy się na streamie. Na razie.